Okres wakacyjny to szczególny czas dla całej rodziny. Wielu z nas wyjeżdża na urlop, spędzając czas nad wodą, w górach czy w lesie. W tym szczególnym czasie nie zapominajmy jednak o seniorach, którzy niejednokrotnie ze względu na stan zdrowia pozostają sami w domu. Wakacje to również czas wzmożonej aktywności przestępców żerujących na łatwowierności i dobroci seniorów. Kutnowscy policjanci prowadzą postępowanie w sprawie wykrycia sprawców kradzieży na szkodę mieszkanki Kutna. Samotnie mieszkającej dziewięćdziesięciojednoletniej kobiecie skradziono oszczędności w kwocie około tysiąca złotych.
Do mieszkanki Kutna, dziewięćdziesięciojednoletniej kobiety, weszły dwie młode kobiety, które stwierdziły, że są znajomym jej córki. Gdy jedna z poszkodowaną rozmawiała w kuchni, druga w tym czasie weszła do pokoju i z szafy ukradła gotówkę w kwocie około tysiąca złotych.
Pomysłowość przestępców ciągle się zmienia. Ich sposoby też wykorzystują naiwność, bezradność, współczucie, naszą niewiedzę albo nadmierne zaufanie. Powinniśmy przyjąć prostą zasadę: nie wierzyć w niesamowite okazje i sprawdzać, kto puka do naszych drzwi, mówi oficer prasowy kutnowskiej policji podkomisarz Paweł Witczak.
Gdy dane osoby twierdzą, że są przedstawicielami danej instytucji, my zawsze możemy zadzwonić do tej instytucji i potwierdzić, czy dane osoby są akurat do nas kierowane. Gdy mamy jakiekolwiek podejrzenia, zawsze możemy zadzwonić na policję i o wszystkim poinformować dyżurnego.
Zachowajmy czujność i nie dajmy się zwieść mało wiarygodnym opowieściom, a przede wszystkim nie wpuszczajmy nieznajomych do naszego mieszkania. Tylko nasza ostrożność, czujność i dystans do przekazywanych informacji spowodują, iż nie staniemy się kolejną ofiarą bezwzględnego oszusta.